Wojna na Ukrainie wprowadziła masowo drony, a my dziś porozmawiajmy o dronach w Wojsku Polskim. Drony są już tak powszechne, że praktycznie do zwiadu naprowadzania artylerii czy atakowania poszczególnych środków bojowych przeciwnika jest bardzo powszechny i praktycznie już wchodzi do kanonu sił zbrojnych. No ale jak miało się to w armii polskiej, chociaż dziś w telewizji słyszymy, że wszyscy intensywnie przewidywali, że drony będą powszechne. A jak to było w praktyce? W praktyce sformowano w Mirosławcu dywizjon bezzałogowców, który miał aż 70 bezzałogowych środków całkiem porządnych, więc już było można przewidzieć, że przewidywano to, bo to było w 2015 roku. Jeszcze wcześniej, bo w 2013 roku do wojsk specjalnych i wojsk lądowych trafiło 12 dronów dla przede wszystkim 9 dla komandosów i 3 dla pułków artylerii wojsk lądowych, czyli wojska artylerii dostały drony, które mogą wskazywać cele, czyli podobne zastosowanie jak ma to obecnie na Ukrainie. Koncepcja zastosowania jest prosta. Pola minowe, drony wskazujące cele dla artylerii i wyznaczone środki artyleryjskie, które przed ugrupowaniem bojowym kompanii uderzają na nacierające cele lub na cele, które się bronią. No ale jak to było w praktyce już przy zastosowaniu? Przecież drony weszły powszechnie, były specjalne jednostki, kierowane drony, wszystko to powinno być uwzględnione już na ćwiczeniach i taktykach. Nawet wprowadzono w czasopismach wojskowych w 2016 roku było dyktando taktyczne. I zwróćmy uwagę na to dyktando. Naciera batalion na kompanię i co my tutaj mamy? Na każdy pluton naciera kompania zgodnie ze sztuką. Mamy tutaj pola minowe, zasieki, no i ugrupowanie obronne kompanii wchodzące od wody. Zatrzymujemy natarcie. Ale gdzie tu drony? Gdzie wyznaczone strefy rażenia ogniowego dla artylerii? No chyba sobie nikt nie wyobraża, że tutaj będzie latał gdzieś dron, który będzie wypatrywał wojska i obrońcy nie będą wiedzieć, jaki to dron. Przecież wali się do wszystkich dronów, których się nie znają. No tak wygląda wojna na Ukrainie. Trzeba wiedzieć, że to jest nasz dron. Więc muszą o tym dowódcy kompań wiedzieć. Dowódcy plutonów muszą wiedzieć, że w ich ugrupowaniu gdzieś nad nimi będzie latał dron, który będzie wskazywał cele dla artylerii. Gdzie ta artyleria? Tu mam jakieś jednostki. Tak naprawdę punkty obserwacyjne to są zwiadowcy. Gdzie drony?
Więc już widzimy, że nie przewidziano. No może w natarciu przewidziano. Tu mamy natarcie kompanii, która naciera, jak to zgodnie ze sztuką, na pluton. Co ciekawe, zwróćmy uwagę, że standardowo powinno być 3 do 1, tak, w czasie natarcia, a tutaj nacierają dwa plutony na jeden pluton. Co raczej zgodnie ze sztuką skończy się tym, że natarcie się nie uda, no ale nacierają. Mamy tutaj sytuację taktyczną, ładnie, pięknie, ale gdzie drony? Gdzie ogień artylerii? No chyba sobie nikt nie wyobraża, że artyleria, która jest skierowana, nie wie, gdzie jest wojsko własne, tak? Żeby własnym ogniem nie pokryć własnych oddziałów. No, a to oddziały nacierające nie wiedzą, gdzie będzie atakować artyleria? Kiedy będzie atakować, kiedy przestanie? W którym miejscu będą latać drony? Gdzie tu w ugrupowaniu będą drony? Nie ma nic. To znaczy, że już 3 lata po tym, jak wprowadzono drony na uzbrojeniu i przeszło rok po tym, jak stworzono całą jednostkę dronów, nikt nie myślał o zastosowaniu dronów na polu walki. Piechocińcy, pancerniacy nie wiedzieli nic o dronach. A jak najbliżsi nasi sojusznicy, którzy udzielą nam przecież wsparcia, bo będziemy się bronić do linii Wisły, od linii Wisły atakować. Niemcy. 2018. Mają problem i chcą sprzedać Kanadzie mało używanego drona, porządnego drona, wielkiego drona zwiadowczego. Bezzałogowiec. Ale chcieli go <laughs> sprzedać, bo nie spełniał europejskich wymagań, żeby latać nad Europą. No to już jest po prostu skandal. Ale co zrobili? Przeanalizowali konflikt w Azerbejdżanie i co by się stało, gdyby Bundeswehra musiała walczyć? Niemiecki pułkownik, ekspert, tak, wyraźnie <laughs> wyświadcza, że praktycznie nie mieliby żadnych szans. Niemiecka armia nie jest przygotowana obrony przed dronami bojowymi. No to jak to było z tymi dronami w tym wojsku polskim? No sprawa była taka, jak była sprawa. Gdzieś tam siły powietrzne w Mirosławcu stworzyły jednostkę dronów, żeby zaspokoić, a będą drony, to trzeba wprowadzić. Tak naprawdę te drony były potrzebne do operacji specjalnych, żeby latały, a pilotów własnych nie narażać, żeby ich czasami nikt nie zestrzelił. No faktycznie nie ma co się dziwić, piloci w armii to elita, zestrzelenie pilota, którego szkoli się latami, jest bardzo kosztowne i żadna armia sobie na to nie może pozwolić. No ale co z dronami, które wprowadzaliśmy do artylerii? Czy ktoś myślał o tym, jak będzie wyglądać współpraca pułku artylerii z tą kompanią pierwszorzutową? Z plutonem pierwszorzutowym? No tak wygląda wojna na Ukrainie. To dowódca plutonu wskazuje cele. Wzywa droniarzy, droniarze i współpracują. No gdzie oni będą w tym ugrupowaniu kompanii? Gdzie będą wskazywać te cele? Oni gdzieś muszą być blisko tego frontu, tak? Żeby wskazać te cele, żeby latać, żeby atakować.
W ogóle tego nie przemyślano. A z drugiej strony, komu będą podawać informacje ze zwiadu? Ci żołnierze umieszczeni w pułkach artylerii będą pokazywać swoje artylerię. A gdzie jest współpraca, przekazywanie informacji o celach? W ogóle nikt tego nie ćwiczył, w ogóle nikt nie myślał o dronach, więc nie łudźmy się, że zakupy cokolwiek zmienią. Jeżeli systemowo nie zmieni się wykorzystania dronów, to będą tak samo beznadziejne, a nasi żołnierze po prostu okupią to krwią i swoim życiem. No taka jest prawda. Niestety ryba zawsze psuje się od głowy. Trzeba by zacząć zapytywać naszą generalicję, jak zamierzali wykorzystywać te drony, ale nie jakieś pierdoły, tylko na ćwiczeniach. Gdzie na mapach jest ten dowódca kompanii? Gdzie naniósł drona? Od tego trzeba zacząć zadawać pytania. Prawda jest taka, że w Wojsku Polskim drony skończyłyby jak karabin przeciwpancerny UR. Owszem, wprowadzili super karabin, był w stanie zniszczyć każdy czołg niemiecki. Przeszkolili żołnierzy w ostatniej chwili. No, szkolenie nie jest znowu bardzo wymagające. Zająć stanowisko, strzelić do czołgu, przebijał każdy pancerz, to mógł strzelać dowolnym. Ale nie wypracowano taktyki użycia. Nie wypracowano procedur. Sztaby nie wiedziały, jak użyć te karabiny przeciwpancerne. No prawda jest taka, że wprowadza się środek, to trzeba go wprowadzić do systemu walki. A jak system walki ma wiedzieć, jak dowódca kompanii ma walczyć, jeśli nie wie, jak będą używać drony? Jak będzie używany dron zwiadowczy, jak będzie używany dron bojowy, jak on go odróżni, czy to jest jego dron bojowy, czy to jest dron bojowy przeciwnika, czy ma go zwalczać, czy ma jednak inaczej postępować. No to wszystko trzeba ustalić na ćwiczeniach i to wprowadzić do regulaminów, a nie robić dyktando taktyczne i dowódca kompanii wygrywa, dostaje nagrodę, a on w ogóle nie użył dronów. No i kogo tutaj rozliczyć za to? No trzeba po prostu nacisnąć polityków. Niech wezmą się za wielkich wojskowych, generałów, pełnych pułkowników, za szkoły, taktyki. Mamy dowództwa, szkoły, certyfikaty, nie wiadomo co, symulacje i co z tego wynika? Jakie są ćwiczenia, jakie są wnioski? Gdzie są dokumentacja? Zapytać się dowódcy kompanii, czy ostatnio na mapie narysował, gdzie używa drona. Czy ma tablet bojowy? Czy ma w ogóle wszystkie możliwości używania? W jakim systemie rozpoznania jest sprzęt sprzęgnięty? No nie czarujmy się. Ukraińcy to potrafili zrobić. Mają oprogramowanie, które pokazuje nawet na bieżąco to, co widzi dron. Czy dowódca plutonu to widzi, dowódca drużyny to widzi? Trzeba zacząć zadawać im pytania.